Ej, taki materiał, kurde, nawet zabarwienie mi się wydaje, może być lekko bardziej sportowym. Jak intuicyjność w grach wpływa na gameplay i jak ona się objawia. Ale czy to będzie o intuicyjności takiej na zasadzie powiązanej z reakcją, z graniem kompetytywnym, czy na przykład rozumieniem założeń gatunku i rozwijaniem postaci?
Dzień dobry, że tak pozwolę sobie skłamać. Pewnie każdy z Was zadawał sobie pytanie na temat tego, dlaczego Wam tak przyjemnie grało się w daną produkcję.
Ale cicho wideo.
Wiele osób wychwala czy to grafikę, czy też udźwiękowienie, albo samą rozgrywkę. Ale pewnie mało kto mógł się zastanowić właśnie nad rozgrywką, która mogła być zrobiona w sposób intuicyjny, gdzie gracz przy jednej prostej rzeczy
To jest, ej, kobra, to już wiem, o co chodzi. To jest poczucie na przykład wybudowania miasta w grze w takiej formie, żebyś czuł się w tym mieście jak w domu i nie musiał się teoretycznie uczyć poruszania po nim, prawda? Czyli taka intuicyjność, gdzie wchodzisz do hack and slasha i od razu rozumiesz, jak walczy się w hack and slashu. Wchodzisz do bijatyki i od razu rozumiesz, że gra się w Giga ciekawe pojęcie, bo gry, które na tym failują, na tym takim jakby twoim first gameplay z glansie, nie wiem, jak to inaczej określić, no to są gry, które bardzo często ludzie refundują, zwracają i mi się też na przykład wydaje, że bardzo duże znaczenie ma first visual glance w grze, czyli że ty patrzysz na grę i ty wiesz, o czym jest ta gra, bo wy patrzycie teraz na screen z tej gry i wy wiecie, jak w niej się jeździ, wy wiecie, jak w niej się najprawdopodobniej hamuje, wy rozumiecie, na czym ta gra polega, bo macie first visual glance i jesteście obyci z innymi grami tego typu. A jeżeli ja nagle bym wam pokazał grę, która... Ja wam pokażę grę, która totalnie moim zdaniem failuje i w jednym, i w drugim, no to macie... Patrzcie na to. Powiedzcie mi, co wy widzicie na ekranie? To jest Bazar. To jest gierka tam ziomeczków, którzy byli bardzo długo powiązani z Hearthstone'em, no nie? Od tego Reynada chyba? Od Reynada, no nie? Od jego studia. I to jest karcianka. I jaki jest problem tej karcianki? Nie rozumiesz to, co w niej chodzi. Ty, stary, patrzysz na to i nie mając pojęcia, jakie są zasady gry w Bazara, nie jesteś w stanie nic wywnioskować z ekranu, prawda? A jeżeli, i właśnie to jest jakiś sklep z itemami, a jak sobie zobaczysz na przykład Hearthstone'a, który ma fenomenalny glance, visual, no to patrzysz na niego i no okej, no ja znam tą grę. Karty twoje, karty przeciwnika. Twój portret, portret przeciwnika. Życie, życie. Twoje jednostki, jednostki przeciwnika. I tu nic nie trzeba rozumieć tak naprawdę. Hearthstone jesteś w stanie komuś wytłumaczyć w 2 minuty. Wytłumacz komuś to w 2 minuty, no nie?
To jest najprawdopodobniej życie, to jest mana, to jest gold, który masz. To nawet nie mam pojęcia. Statystyki, karty, przedmioty jakieś, które coś dają. Nie wiem, czy to jest jakiś sklep. Ja w bazar nie grałem. Ja na przykład od bazaru się odbiłem z uwagi na to, że obejrzałem sobie streamy z bazara i mówię, ni chuja nie wiem, co się dzieje, nie? Ni chuja nie wiem, co się dzieje. Nie wydaje mi się, żeby to była dobra gra do przestreamowania, bo failuję w najprostszym sposobie zrozumienia jej, no nie? Gdzie jest oponent? Nie wiem, czy bazar posiada oponenta? Stary, no, no clue, no nie? Czaisz? Totalnie no clue. I właśnie to jest ta sytuacja. I masz na przykład drugi screen z bazara i on wygląda dokładnie tak. I ja nadal nie wiem, co tu się dzieje, nie? Totalnie nie wiem, co tu się dzieje. Więc to jest mega ciekawe zaprojektowanie gry w taki sposób, by była intuicyjna. Ale no, jak się nazywała karcianka Bethesdy? Bethesda Card Game. Bo chcę wam teraz The Elder Scrolls Legends. I teraz patrzcie na to. Wy najprawdopodobniej nie graliście w The Elder Scrolls Legends. Ja wam pokażę screena z Elder Scrolls Legends i no jest spora szansa, że wy zrozumiecie, o co w nim chodzi. Co gdzie jest, prawda? Bo odpalę wam. Ale screen w jakiej jakości, no nie? Czy mogę odpalić coś, co będzie miało wyższą jakość? I macie Elder Scrolls Legends i rozumiecie visual glance, gdzie jest twój portret twojego bohatera, gdzie jest przeciwnika, kto ma ile życia, gdzie są twoje jednostki, gdzie są jednostki przeciwnika, ile te jednostki mają życia, ile te jednostki mają ataku, jak one się będą wymieniać mniej więcej. No i okej, ile macie many? To wszystko widzisz, no nie? Tu masz manę, tu masz życie przeciwnika, tu masz twoje jednostki, tu masz jednostki przeciwnika. Dochodzi tutaj, wiadomo, jakiś element, który jest powiązany z Legendsami, że w niego się grało chyba na dwóch stołach naraz, tak jakby, albo były właśnie dwie linie, na których się to rozgrywało. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. I te runy, które ci ciągnęły dodatkową kartę, gdy otrzymałeś tam, gdy przechodziłeś przez jakiś próg obrażeń, ale nadal masz ten taki najbardziej podstawowy visual glance. Jesteś w stanie go zrozumieć, no nie? To jest giga ciekawy koncept.
Wie, co ma robić. Chciałbym Was z miłą chęcią zaprosić na materiał omawiający właśnie temat intuicyjności w grach i sposobach jej implementacji na kilku płaszczyznach. Przed startem materiału chciałbym Was też zaprosić na streamy, które zaczynam robić coraz to częściej na YouTubie, a w przyszłości też mam zamiar wziąć i robić je też na Twitchu, gdzie można sobie podyskutować o tematach ludologicznych.
<laughs> A to jest zabawne, że 2025 rok, odpalasz jakieś wideo na YouTubie o intuicyjności w grach i typ gada o ludologicznych tematach.
Więc co?
<laughs> Ja pierdolę. W jakim ja się ciekawym świecie obudziłem.
Dane, no to lecimy z tym koksem. Na początku wyjaśnimy sobie określenie intuicyjność, bo to jest coś, co będzie niezbędne w tym wypadku. Intuicyjność to zdolność do natychmiastowego rozumienia czegoś bez konieczności świadomego myślenia lub analizy.
Mhm.
To jak
No to interfejs jest czymś, co ma być intuicyjne, no nie? Ty bierzesz telefon, widzisz ikonki i ty rozumiesz mniej więcej, jak to powinno działać, prawda? Jak dostaniesz nowy telefon, to nie musisz się uczyć obsługi nowego telefonu. Okej, jest to powiązane z tym, że ktoś kiedyś nauczył cię, jak działa ekran dotykowy, ale wszystkie ekrany dotykowe są czymś, co jest dla nas, dla ludzi jakoś bardzo intuicyjne, prawda? I kurde, w grach poczucie intuicyjności to jest giga ciekawa sprawa.
nagłe olśnienie lub poczucie, że coś jest prawdą, nawet jeśli nie potrafimy tego racjonalnie wytłumaczyć.
Ork wiedzieć. No.
Można ją opisać jako bezpośrednie poznanie, gdzie intuicja pozwala nam wiedzieć coś bezpośrednio, bez pośrednictwa logicznego rozumowania, poprzez szybkość, gdzie po prostu działamy, jak też pod kątem szybkości, gdzie działamy błyskawicznie, często w ułamku sekundy, bądź niezależnie od świadomości, gdzie może się pojawić niezależnie od naszej woli
Pamięcią mięśniową nawet, nie? Wyobraźcie sobie, najprościej chyba wytłumaczyć tak, że włączacie ulubioną grę, w którą giga długo graliście, macie w niej multum godzin i ktoś wam zadaje pytanie, pod jakim przyciskiem jest jakaś tam opcja. I wy możecie nawet nie pamiętać tego i nie odpowiecie, ale w grze, gdyby się to trafiło, to od razu byście to zrobili, no nie? Ja tak na przykład mam z parowaniem w Dark Soulsie. Ja zawsze się zastanawiam, którym się paruje finalnie. <laughs> Ale jak trzeba sparować, to automatycznie klikam pary.
i świadomego wysiłku, lub też subiektywności, gdzie jest to bardziej osobista i zależna od naszych doświadczeń, emocji i wiedzy. Intuicja jest ważna w wielu dziedzinach życia, od podejmowania decyzji po rozwiązywanie problemów.
Podoba mi się muza tutaj w tle.
Co więcej, może być cennym narzędziem w kreatywności i innowacji. W grach intuicyjność jest rzeczą, którą często dostrzegamy dopiero po jej skończeniu, albo jej nie dostrzegamy w trakcie rozgrywki, a owa intuicyjność jest widoczna w wielu produkcjach na wielu płaszczyznach.
<laughs> Dzięki Borsuk za pierwszy miesiąc suba.
Jak na przykład na płaszczyźnie diegetycznej, gdzie interfejs postaci potrafi powiedzieć nam dużo bez potrzebnych pasków zdrowia czy innych znaczników na ekranie.
Dead Space, fenomenalny przykład.
Idealnym przykładem jest seria gier Dead, gdzie interfejs jest wszyty niejako w rozgrywkę, jak i w grafikę gry i służy jednocześnie jako bardzo zmysłowy element rozgrywkowy, gdzie wszystko widzimy jak na dłoni i mamy nad tym faktyczną kontrolę.
Wszystko opisane na postaci. Nie ma go! No, jeden Z najlepszych interfejsów.
Ba, sterowanie w tej grze jest dość intuicyjne, zwłaszcza na klawiaturze i myszy, gdzie każdy przycisk jest tak przypisany, że wiemy podświadomie, co kliknąć w sytuacji, gdy na przykład obrywamy lub kiedy trzeba czymś rzucić, albo kiedy trzeba przeładować broń. Ba, nawet same komunikaty samouczka są w formie hologramów, które nie wyrzucają z immersji. Wszystko jest tam zrobione w sposób, który wręcz sprawia, że wsiąkamy w tą, jak i inne produkcje, czując się niejako bezpośrednimi świadkami wydarzeń.
Mnie kupił już ten film.
Również w takich grach jak Call of Duty, w tym wypadku World at War, już w pierwszym rozdziale, który jest takim swoistym samouczkiem, od razu wrzuca nas w wir akcji i daje nam na gorąco takie ciekawostki jak możliwość przestrzelenia drewnianej osłony, by trafić przeciwnika.
Dzięki, Axel, za szósty miesiąc. Dzięki, Big Show.
Jest nam to podawane w dialogu, co wymaga uwagi, bo tak jak mówiłem wcześniej, jest nam to podawane w ogniu walki. Łatwo można to ominąć, ale jeśli się skupimy, to wtedy możemy faktycznie takiej rzeczy się dowiedzieć. Ta niby mało istotna rzecz jednak przeszła potem do innych części Call of Duty, jak trylogia Modern Warfare, co sprawia, że uczymy się kolejnych nawyków, które
Sea of Thieves też spoko to robi, bo jedyne informacje, jakie masz, to HP. Jeśli nie masz go full i amunicję, jak masz broń wyciągniętą, a jak grasz bez HUD-a i operujesz na kompasie, no to prawda, to zgadzam się fest.
przychodzą do głowy,
Zresztą nawet celownik w Sea of Thieves to jest pęknięte szkiełko na lunecie, nie? Sorry, tak? Nie, dobrze gadam. Chyba tak.
a nawet o tym nie wiemy. Inną formą implementacji intuicyjnej rozgrywki jest czytanie ruchów przeciwnika poprzez animację. Mistrzem w tym jest na 100% Dark Souls 3 i Elden Ring z przeciwnikami, którzy używają
Telegrafika. Nameless King jest zajebiście na przykład telegraficznym przykładem przeciwnika. I to też bardzo mocno widać, bo tak jakby nasz skill ogólny jako graczy poszedł bardzo mocno do góry w Souls-like'ach, przez co jeżeli przeciwnicy byliby stuprocentowo telegraficzni, to byśmy naprawdę wielu bossów robili za pierwszym razem. Dlatego From Software na przykład zaczęło robić przedłużane ataki. Zaczęło robić ataki, które są telegraficzne, ale nie intuicyjne, bo widzisz, że przeciwnik podnosi ręce, wiesz, że on uderzy, ale nie wiesz kiedy, prawda? Więc masz telegrafię, ale nie masz intuicji. I to jest mega ciekawy koncept. I na przykład, no, jak jesteście takimi lekko może starszymi graczami Soulsów i kojarzycie, jak to wyglądało 5 albo 6 albo 10 lat temu, na przykład gdzieś tam w pobliżu premiery Dark Soulsów 3 albo Bloodborne'a, No to na przykład Nameless King był uważany za jednego z najtrudniejszych bossów zrobionego przez From Software i w tym momencie uważam, że nie do końca tak jest, z uwagi na to, że to był boss, który był telegraficzny i intuicyjny zarazem i mając o wiele większą ilość godzin w Souls-like'ach ogólnie, tego bossa robisz twoim ogólnym skillem, a nie wyuczeniem dokładnie tej walki. A są bossowie, na których możesz mieć dobry ogólny skill, ale ich ataki będą tak wyrzucone z ogólnego tempa, z tej intuicyjności, że będziesz musiał się ich całkowicie mechanicznie nauczyć. I tak jest na przykład w Clair Obscur, prawda? Bo tam, no widzisz, że przeciwnik podnosi ręce i ty klikasz parry. I mija sekunda, dwie, trzy i on dopiero wtedy atakuje, no nie? Wiecie, o co chodzi? Więc ta granica jest przesuwana tylko po to, żebyśmy za każdym razem musieli uczyć się czegoś nowego, ale bossowie, którzy są bardzo telegraficzni i bardzo intuicyjni, są bossami, którzy stają się dla nas coraz prostsi, bo nasz ogólny zestaw umiejętności stuprocentowo na nich oddziałuje.
Ataków przedłużanych zwanymi asynchronicznymi. Nawet na przykład w takim Sekiro musimy odczytywać ruchy przeciwników, aby wykonać choćby na przykład tak zwaną kontrmikiri,
Ale kurde, na przykład Sekiro to też jest bardzo dobrym przykładem, bo żyrafa jest czymś, co jest telegraficzne i intuicyjne. Żyrafy uczysz się w kilka sekund ją robić hitless, no nie? Jedno, dwa podejście i rozumiesz tempo. Pyk, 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 pyk. No i to jest żyrafa, no nie?
która pozwala nam na bardzo szybkie wykończenie przeciwnika. Generalnie chodzi tu o to, że przeciwnik jak atakuje, to czytamy ilość jego ataków i obserwujemy same jego ruchy, by mieć okazję na uniknięcie ciosu bądź skontrowanie go i zadanie mu ogromnych obrażeń. Ja sam jak gram w Dark Souls 3 i miałem nową postać w ogóle save
Jaka żyrafa? No ten przeciwnik się żyrafa nazywa, z takimi pazurami, co wchodzisz od dołu do niego, no nie?
z nową postacią, to w trakcie walki z bezimiennym królem byłem w stanie prawie bezbłędnie odczytać jego ataki, które są świetnie telegrafowalne.
Z taką klatką na łbie. To nie jest żyrafa? Widzicie? Też podał przykład Namelessa, no jakiś ludolog.
Dzięki czemu możemy wyuczyć się schematu prawie każdego pojedynczego ciosu, przez co pokonałem go od razu za pierwszym podejściem, mimo że wcześniej musiałem troszkę się go nauczyć poprzez przyjmowanie czystego manta na pysk, a mimo to Potem, po wielu próbach i wyuczeniu się, byłem w stanie go pokonać od razu za pierwszym podejściem, co jak dla mnie jest
No, spiroczowałem, widzowie, film sprzed 13 godzin z 12 wyświetleniami. No, macie mnie. <laughs>
rzeczą praktycznie niemożliwą czasami do zrobienia.
Daję lajka dla ziomka.
Ostatnią, trzecią formą intuicyjnej rozgrywki jest dźwięk, bowiem nasze uszy są pierwszą bronią w trakcie potyczek z przeciwnikami, czy to w grach singlowych jak Trepang 2, gdzie eliminacja jest okraszona dźwiękiem zbliżonym do pęknięcia kości, czy multiplayer.
Szeruję wam, Napiszcie mu coś ludologicznego. O, jaki ładny dźwięk.
Idealnym przykładem jest Counter-Strike, gdzie dźwięk jest ważną rzeczą. Od kroków po strzał z każdej broni, gdzie jeśli mamy trochę wprawy w tej grze, możemy na słuch określić, jaką broń ma przeciwnik, czy ilu ich idzie, albo jaki granat leci po dźwięku odbicia się, czy też ile czasu zostało do wybuchu po intensywności pikania bomby. Jest to rzecz, którą się przyswaja i wymaga to czasu i nauki, ale gdy to kliknie, możemy stać się niebezpieczną przeszkodą dla naszych wrogów, którzy jeszcze nie wyuczyli się takich nawyków.
Siema, Magic.
Często słuchanie ataków jest kwestią bardzo ważną, ponieważ tak jak wspominałem przed chwilą, uszy są naszą najważniejszą bronią zaraz po oczach. Dzięki nim możemy określić, jaki atak będzie przygotowywany lub jaki atak aktualnie
Nie wiem, ja tam mam wrażenie, że moją najważniejszą bronią jest kurwa wielka pała. <laughs> I kurwa stryk w buildy.
nadchodzi.
I ork nie musi słyszeć, żeby zabić. <laughs>
Się poza kamerą, po czym pierwsze co robimy, to nasłuchujemy poszczególnych dźwięków, które pozwolą nam na przybliżenie z małą
Bez rąk nic nie zrobisz? Widziałeś stary kanał Kiszak Archiwum i przychodzenie Dark Soulsów na macie do tańczenia?
dozą prawdopodobieństwa, jaki atak będzie na nas szykowany, by móc zareagować w odpowiedni sposób.
Piszcie młodemu, że gramy zaraz.
Więc jak widzicie, gry nie są tylko jakimiś tępymi odmóżdżaczami, a są czymś, co pozwala na wyuczenie danych reakcji, a takich gier zaczyna się pojawiać coraz to mniej, gdzie intuicyjność zostaje zamieniana na prowadzenie gracza za rączkę i robienie z niego idioty, dając wielkie znaczniki w postaci choćby żółtej farby, jak to ma miejsce czy to w remake'u Resident Evil 4, czy w Assassin's Creed Shadows. Tak wiem, ta gra to trup, a ja go jeszcze molestuję, za co <laughs> bardzo przepraszam.
I chyba byłoby to na tyle.
Niesamowity ten chłop.
Mam nadzieję, że materiał Wam przypadł do gustu i poniesie się daleko i pójdzie jeszcze dalej. Jeśli o czymś nie powiedziałem, jeśli coś pominąłem albo w ogóle, to dajcie znać w komentarzach, a przy okazji, jeśli wleci 500 subów, to nie wiem co będzie, ale jeszcze o tym pomyślę. Zostawcie więc subiksa, jak i łapiksa, no i walnijcie komentiksa, żeby dać swoje zdanie na temat owego materiału, czy dobrze go zrobiłem, co trzeba by było bardziej poprawić. Jestem otwarty na wszelaką krytykę, ale nie na hejt, więc proszę się tutaj też wyrażać w sposób cywilizowany. Więc tak, co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że mimo wszystko materiał się Wam spodobał. No i powiem tylko tak, ludos ludziska i trzymajcie się. Bajo!
<laughs> Zajebiste, zajebiste. Ludo z ludziska. <laughs> Jezu, w jakim my się świecie budziliśmy, to ja nie mam. <laughs> A wiecie, jak to takiemu ziomeczkowi dzień zrobi? No.